Cześć, jestem Zamundo, a przed Wami fragment mojego streama z Farming Simulator 19. Moi wspaniali widzowie pomyśleli, że podczas koszenia trawy będzie fajnie, jeśli zbanują dla mnie słowo trawa. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba. Zapraszam do zostawienia łapek w górę. Jeśli podoba Wam się filmik, udostępnijcie go na swoich social mediach. Jeśli chcecie zobaczyć moje wybryki na żywo, streamuję w poniedziałek, wtorek i środę od 20 do 22 i w niedzielę od rana prawie do wieczora. Także serdecznie zapraszam na moje socialki, na moje streamki i teraz jeszcze zapraszam Was na filmik. Cześć! Czy to już jest wyszuszone? Odpalić, zobaczyć?
Wyszuszone jest takie jaśniejsze.
Dobra.
Trawa jest taka zielona, zielona, a wyszuszone jest takie zielone, sraczkowate.
A my takie wyszuszone, wyszuszone potrzebujemy.
Ja nie wiem, po co nam ta trawa była w ogóle, już nie pamiętam.
Trawa, bo na owce, pod owce się szykujemy powoli.
A, to owce to trawa.
Czyli trawa, nie to nie brązowe, tylko zielone, tak?
Tak? Nie wiem, przeczytaj.
Kurde. Mnie teraz zagiął. Zagiął mnie. Kunie, świnie, krowy, łapika, łowce. Jedzą trawę i siano.
A, no to
Jest wełna.
whatever.
No jeszcze dosyć szybko. No to bydło bierta.
Trawa czy siano, to wiesz, no to w sumie na jedno wychodzi.
Okej. Poczekaj, już sprawdzam, ile to jest. Dobra, piątka. Mam ban na słowo trawa, jak coś, nie? Teraz i włączam licznik czasowy. 5 minut. Jak powiem trawa, to trzeba wyzerować licznik, jakby ktoś nie wiedział. Dobra, no to lecimy. Dobra, rozumiem, Kozman, będziesz mnie wspierał w tym, żebym nie mówił. Czyli to zielone, czyli to zielone, co leży, to mogę teraz zbierać, tak?
A siano z czego się robi?
Czy muszę czekać, aż będzie brązowe?
No tak.
Bo brązowe to co jest wtedy?
Co brązowe? Jak brązowe?
Marihunauen. No jak jest brązowe, to jak to się nazywa?
Brązowe to pole.
To co? Nie. Jak mówiłeś, że jak się wysuszy, to się robi brązowe bardziej, takie sraczkowate. To co to jest wtedy?
Nie no. Kurwa rura, no nie słuchasz mnie, no.
No słucham, ale nie rozumiem, no co? Co ci poradzę?
Patrz, masz, jedziesz, nie? Tak brrr, jedziesz.
No.
I robisz tak kosiarko.
No.
I kosisz trawę. To zielone.
No. No.
Rozumiesz? I wysrywasz z kosiarki takie samo zielone jak trawa i to jest trawa. Powtórz.
To zielone i
No nie wiem, czy zrozumiałeś.
to muszę teraz otworzyć na Y i wyjedzie balot. Ale dobra.
<laughs> Nie, zielone, zielone, zielone to trawa.
No.
Zielone, jasne zielone to siano.
No teraz mam siano.
Żółte to słoma.
Ej, siano zbieram teraz.
No. Ale dopiero czytałeś, że owce mogą i trawę, i siano.
To ja nie mam siana zbierać.
Tak?
Mogą i to, i to, czy albo to i to.
No dopiero żeś czytałeś, panie.
To czytam jeszcze raz, uwaga. Owce jedzą marihuanę i siano.
Tylko na głos. No.
Główny produkt, no ale i to, i to muszą dostać, czy albo to, albo to?
Albo to, albo to.
Aha, czyli nie muszę mieć ten trawy. Cholera! <laughs> Kurwa. I skucha.
Nice.
<laughs> Anuluj jeszcze raz.
Ah, shit, here we go again.
Lecimy znowu. <laughs> Kurwa. Dobra, podobnie jak świnie, owce rozmnażają się dosyć szybko. Dobra, i tak będziemy potrzebowali jakieś 40 tysięcy na to.
Na co?
To kiedy to zielone jest zielone jako zielone i kiedy to się zbiera i rolkuje?
No, no ale zobacz. No masz zielone ścięte i zielone nieścięte, nie? To ma taki sam kolor.
No. No.
To jest trawa.
No.
Czy nie?
No. I teraz czym zbierać, żeby wyszła trawa, a nie...
No.
<laughs> Lecimy jeszcze raz. I wyszło to zielone, a nie siano. Bo tu mi się teraz pokazuje siano na dole. Że zbieram.
No to co? No bo to jest siano.
To nie rozumiem.
No co nie rozumiesz?
<laughs> No bo siano jest żółte. Zbieraj to, co masz.
Nie, żółta jest słoma.
No to czemu jak zbieram zielone, to się pokazuje siano?
Bo tu masz siano.
A czemu nie to zielone, jak jest zielone?
Dude, przecież to jest jaśniejsze niż trawa. Dopiero ci mówiłem.
To musi jeszcze to musi wyschnąć jeszcze?
Jaśniejsze niż trawa normalna to jest siano. To już jest siano wyschnięta. Wyschnięta trawa to jest siano.
Czyli trzeba szybko zbierać, żeby nie było siana.
Ale nie robi się siana z trawy. Znaczy, kurde.
No to co tu leży?
<clears throat> Teraz to, co tu leży przed tobą, co chcesz zbierać, to jest siano zrobione z trawy.
Zdenerwował. No. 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 Aha.
I co chcesz więcej wiedzieć?
A czemu ja chciałem to zielone mieć. Jak to trzeba zbierać, żeby mieć to?
A ty chcesz mieć trawę, tak?
Tak.
To musisz od nowa skosić trawę.
Aha.
Jeżeli trawy nie przerzucisz przetrząsarką i ją zbierzesz, to będziesz zbierał trawę.
Jak skoszę, no. Aha.
Jeżeli ją przetrząsiesz przetrząsarką, to ona wysycha i jest siano.
Aha! To będzie siano. Dobra, no to teraz trzeba zebrać, no niestety.
Tu masz siano.
Trzeba niestety zebrać i będzie siano.
Ale owce jedzą siano też, więc jest okej.
No nie, bo chciałem trawę.
Ja pierdolę!
<laughs> No co, nie mogę chcieć czegoś?
Nie.
A jak bierzesz tą balonicę, to zbierasz słomę, to będzie żółta, jak masz siano, to będzie zielone, a coś tam jest zielone, rozumiesz?
Zabraniam.
A świeża też, ale świeżej się nie zbiera. Czemu się nie zbiera?
Jest mało wydajne.
Zepsuje się.
Nie, no bo skosisz trawę kosiarką, to robisz za sobą taki, wiesz, wąski paseczek tego, co skosiłeś.
No.
A potem przejeżdżasz przez to przetrząsacem i robisz z tego trzy takie paski.
No okej.
Rozumiesz?
Okej.
Więc it's wydajniejsze niż trawa. Only. You know. Pasza London School.
Przecież normalnie te chaszcze by to trzeba było wypierdolić wcześniej.
Wypierdalać.
Bo tu nic nie widać. Turlaj się, turlaj. Nie masz dostępu do tego terenu? Ale żeś mnie zrobił. Żeś rozrzucił, Grandeł rozrzucił ten. Rozrzucił na sąsiada pole trawę. Kurwa! <laughs> 2,5 minuty się udało. <laughs> Oj, z tego może być dobry klip. Znaczy dobry ten. Trochę musi przeschnąć. Ja pierdzielę. Ale się Ale dobre, fajne to jest. To mi się podoba. Ach, to jest dobrze, no fajnie. Nie no, ja nie narzekam, mi się podoba. Fajnie, że nie <laughs> idzie tego nie, że tak łatwo skusić, nie? Super.
PogChamp. Czy PogChman, jak to mówi kolega Grandeł. Grandeł Theft Auto. Ale że Grandzio tak na pole sąsiada pojechał, no. Też się dziwię. Flachę pewno dostał od sąsiada, sąsiad mu obiecał. Przędzalnia. O, udało się. Trawa, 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 trawa. <laughs> O Jezu. Ale wy jesteście kochani, masakra. Uwielbiam was.